To jest dokładnie intencja mojej wypowiedzi. Tak? Ja nie mówię, że my jesteśmy jacyś fatum skazani na nieudolność w tym, tylko mówię po prostu, jak chcemy współpracować z biznesem, to weźmy wzory zarządcze z biznesu, a nie stronkę, przez którą ktoś się loguje. Tak? Po prostu problem polega na tym, że pomiędzy zintegrowaniem 1400 oddziałów PKO BP a 2,5 tysiąca gmin w Polsce z punktu widzenia podejścia informatycznego nie ma zasadniczej różnicy. Tak? To są te same procesy zarządcze, które trzeba wykonać. Więc tylko tu jest ten problem, że należy oddzielić kwestię informatyczną od kwestii decyzyjnej, bo nikt marszałkowi albo burmistrzowi, albo prezydentowi miasta nie odbiera prawa do podejmowania decyzji, ale to nie znaczy, że serwer musi stać w jego piwnicy, tak? I chodzi o to, żeby po prostu dokonać tej zmiany na poziomie fundamentalnym, a nie zaczynać znowu od końca, że ktoś postawi jedną usługę i z tej usługi jedna usługa, prawda, jedną usługę, którą mamy, to jest ZUS, tak, a drugą usługę, którą mamy, to jest zbieranie PIT-ów. No i to jest całe osiągnięcie naszej administracji, prawda? Dwie usługi, które mają większy zasięg powyżej miliona ludzi, którzy z tego korzystają. No przecież wyciągnijmy z tego raz wnioski, ale wnioski o charakterze fundamentalnym i strategicznym, a nie wnioski takie powierzchowne.